Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Bartos. A to jest kolejny odcinek z tej pięknej, niesamowitej gry. Ech, niech ona się wreszcie skończy. Hech, z czasem. W ogóle, wow, nasz dom jest ulepszony i nie tylko na zewnątrz, wow. On jest ulepszony nie tylko, chyba pięterka chyba nie miał. Takie mam wrażenie. Tego pięterka chyba tam nie było u góry. Czyli się wizualnie poprawił nawet. No szkoda, że się na to wejść nie da, no. No całkiem spoko. Co się zmieniło? Posadziłem przed chwilą kilka rzeczy, jak widać. Trochę to trwało. Jest jeszcze więcej skrzynek. Postanowiłem, że będzie trochę większy porządek. Te dwie skrzynie są na razie na miód. Te są na ziemniaki na razie, bo ta jedna skrzynia na ziemniaki już nie starczy. Ta, o. No i jak widać w każdej skrzyni coś jest. Jest to już w miarę posegregowane. Dzięki czemu będzie łatwiej się odnajdywać za jakiś czas, bo już te ilości są gigantyczne. Tych rzeczy już jest tak wiele. O, trufle tutaj, tu jajka. Może to jakiś majonez będzie, a nie, majonez jest tam bliżej. Tu jakieś takie pszenice, owies. I tu będą te owoce. Rzeczy, gotowe posiłki, rzeczy do przerobienia będą w tych trzech skrzynkach tutaj. Dorobiłem jeszcze jeden, ten do konserw, są teraz cztery i tyle chyba nam wystarczy. Tym bardziej, że je ulepszymy za jakiś czas. Może jeszcze będzie to jedno coś do majonezu, o ile będzie nam to potrzebne, bo na razie to nie jest nam zbytnio potrzebne. Co jeszcze? Dorobiłem im karmy, mają więcej karmy. No cóż, kurczaki się bardzo dobrze bawią. Tylko trzeba im odpalić imprezę, o. Proszę bardzo. Kurczaki się dobrze bawią. Potem się im jakieś czapeczki pozakłada albo coś, bo mamy w skrzynce zapas czapeczek. Ale to jest niuans. Między odcinkami pewnie teraz znowu zbiorę owoce z drzew, bo tego znowu jest całkiem sporo. Będzie to zbierać. Tym bardziej, że nasza postać jest teraz o wiele bardziej ulepszona i te zbiory będą jeszcze większe. Więc pewnie zapełnię skrzynki mocno. Mam kilka rzeczy w ekwipunku. Fajnych, różnych. Mamy w zapasie marchewki, bo chodzi o to, że my chcemy te kaczki, nie? Oswoić jakby. Więc idziemy sobie teraz spokojnie w ten rejon tutaj. O tutaj.
I tam jest pełno kaczek. Przy okazji dokładnie ten teren pokażę. Dzisiaj kontynuujemy fabułę. W poprzednich odcinkach były remonty, były czy to na podwórku, czy to w domu, a teraz trzeba coś dalej porobić z fabułą. Dobra, tu są takie tory, no. Tory to tory. Mamy kaczkę. I teraz tak. O, super. Zwierzę oswojone to jest pierwsze. Tam jest ten rolnik taki, od świnek jakby. To jest ten sam chyba, no to wychodzi. Jeszcze z nim nie gadałem w ogóle. Nic a nic. Tu jest druga kaczka. Proszę bardzo. Mamy 10 kurczaków, to kilka kaczek więcej też nie zaszkodzi. Tam jest kolejna, trzecia kaczka. Tam chyba gdzieś była butelka, która... Czasami sprzątam w nocy, więc nie widzę na bieżąco, czy coś jest wszystko dokładnie wysprzątane. O, to jest czwarta chyba. Patrzcie, tu są jelenie. Jelenie. One tam dalej... W ogóle to jest jeszcze takie źródełko fajne. Mega sprawa. Gorące źródło. No i piąty. Piąta. Kaczucha. Chodź, chodź. Chodź. No. Super. Polowanie na kaczki. Znajdź i oswój 5 kaczek. Gotowe. A potem za pomocą tej jajek kaczek będzie można coś kupić albo znowu ulepszyć, ale nie pamiętam już co. Ale kolejna rzecz została zrobiona. Dobrze. To teraz jeszcze dalej. Tu nie mogę wejść? Nie mogę. Co on by tu chciał? Masz chwilkę dla świnek? Znalazłem wszystkie kaczki. Kochana jesteś, Ellen. Masz takie dobre serce, dziękuję ci. Nie wiem, dlaczego się przyjaźnisz z Robertem, ale w tych trudnych czasach chyba nie wypada narzekać na innych, co? A teraz... Wiesz co, słyszałem, że potrzebujesz odbudować bomblator i pomyślałem, że przyda ci się mój neutralizator. Aha. Chętnie bym ci go dał, tym bardziej, że tyle mi pomogłaś, ale nie mogę. Teraz i w najbliższej przyszłości będę go potrzebował, chyba że pomożesz jeleniom, które się tu przeniosły. Kiedyś Mike się z nimi bawił i pewnie ucieszyłby się, gdyby mógł to powtórzyć, ale coś się spłoszyło i uciekły. Trudno, żeby skakały radośnie i się bawiły, kiedy ich podstawowe potrzeby są niezaspokojone. Musisz im pomóc. Jak to zrobisz, oddam ci tę część. Pomóż 5 jeleniom.
Okej. A. Super maszynkę do majonezu można będzie ulepszyć z tymi jajkami. A to wychodzi, dobra. To idziemy dalej. Pokażę co, gdzie, jak. Najpierw trzeba im odbudować lokum. Mam nadzieję, że mam przy sobie części, jak nie, to trochę lipa. Aha, czyli kurczak... Aha, dobra. Czyli jeden kurnik, maksymalnie 15 zwierzątek, dobrze. Jakbyśmy chcieli zbudować drugi kurnik, to już byłoby 30 zwierzątek. A jakby była potrzeba, no może kiedyś. Jak będzie trzeba, to dobudujemy. Jelonek, kolejny. A ich domek jest chyba gdzieś w tym rejonie. W ogóle już jest 20, robi się późno. Kolejny jelonek. Tu jest ich zagajnik. Czy zwał jak zwał. O. Dobra, robi się. I teraz tak, jak to wygląda? Aha. Tego się nie spodziewałem. Dobra, szybkie cięcie, lecę przy okazji prześpię noc, lecę również po te materiały. No dobrze, już jestem. Mamy kaczki już, są, jakby są już pierwsze jaja kaczek. Legenda głosi, że istnieje przepis na potężny kaczy majonez. I mam nadzieję, że to wystarczy, żeby już coś kupić u niego. O, starczy. Poznaj przepis, więc kolejna rzecz jest odhaczona. Tak przy okazji. I teraz tak, mam nadzieję, że dobrze wziąłem materiały. Tam były ten, pomarańcza i papryka, o ile się nie mylę. Chyba że tam był pomidor, ale chyba pomarańcza, chyba ten, chyba papryka. Więc mam je przy sobie. I mam nadzieję, że teraz można będzie ładnie ulepszyć im lokum. No czasami to są takie pomniejsze poprawki, które mogliby zrobić. O, teraz. Proszę, czy ja wziąłem dobre rzeczy? Tak, dobre. Okej. No i zobaczymy, co będzie teraz. Aha. A drewno chyba mam. Bo się zbierało przy okazji. Co teraz? Może jabłecznik? Jest! Ładne. Tylko ta woda coś tutaj nie pykło. Może to się potem doczyta, nie wiem.
Coś trzeba byłoby coś z tym zrobić raczej. No może to się doczyta. Czy coś. I teraz tak, żołędzie mamy. Proszę. 5 mówicie, tak? Tu było liść jakiś. Tędy się da przejść oczywiście. Pokażę wam, co jest tam. Czy tu też są jakieś jelenie? O, pakunek, którego chyba nie otworzyłem. Tak, jest tam jakiś jeleń, więc w sumie dobrze, że tu jesteśmy. Całkiem sporo tych jeleni. Tu też było trochę sprzątania. Bo oczywiście przypominam, że tu każde miejsce... O, proszę. Pozostałość. Każda lokacja w tej grze jest na początku zasyfiona i trzeba ją wysprzątać. I to oczywiście trwa odpowiednio długo. To jest trzeci chyba. Też jest. O, no dobra. A ciekawe, czy można więcej tych jelonków. Tam u góry w ogóle też coś jest dziwnego. Tu jest ok, tu nic szczególnego poza jakimś śmieciem. Ok. I tutaj mamy coś dziwnego, bo tu, oczywiście tu były też śmieci, natomiast tu mamy świnki. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi świnkami. Nie gadałem z nimi jeszcze. Było ciemno, jak sprzątałem, więc niedorobki mogą się zdarzyć. Okej, o co chodzi? Masz trochę owsa, brachu? Umieram z głodu. Niestety, brachu, już zacząłem jeść swój owies. Zostało mi bardzo mało owsa, brachu. Muszę sięgnąć po twój. Przykro mi, brachu, ale nie dam ci owsa. Dosyć tego, ostatni raz mnie tak znieważyłeś. Pomagałem ci, jak byłeś zaledwie warchlakiem. Tak mi się odwdzięczasz? Zdradzę ci tajemnicę, brachu. Jestem tajnym agentem korporacji zwanej OWSA, OWSA. <laughs> Ale żeby do niej wstąpić, trzeba wpłacić wpisowe. Nikt więcej nie może się o niej dowiedzieć. Nawet najbliżsi przyjaciele. Brachu, ja niknę w oczach, weź chrumknij. Skąd wziąłeś owies? Quest. Może załatwiłabym tym dziwnym wieprzkom trochę owsa. Przynieś owies dziwnym świnkom. Dobra, to przy okazji, jak będę w domu, to wezmę owies. Nie będę teraz łaził. To przy okazji zrobimy. A teraz oddamy questa z jeleniami.
No chyba, że... Chyba, że się jakoś złoży jeszcze, że w tym odcinku akurat trafię do domu na chwilę, to wtedy przy okazji im to, wiecie, przyniosę. Zobaczymy. Oczywiście jak są jeszcze gdzieś jakieś jelenie. O, hej, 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 hej. Jelenie. A gdzieś jeszcze są jakieś jelenie, to oczywiście im pomożemy. Jeszcze z drugiej strony mapy wam nie pokazałem, bo tam też jest wysprzątane. Hejka! Proszę. Z tamtą wodą trzeba byłoby jakiś porządek zrobić. Mam nadzieję, że twórcy w jakimś patchu ogarną, ale to jest też szczegół. No dobra. Żeby tam się zaraz za duży tłum nie zrobił. Ui. No z kaczkami to na razie niczego nie wykombinujemy. Szkoda, że nie dałoby się przejechać taką ciuchcią, tylko te tory są w takim stanie, że... To chyba był jeleń, pamiętam. Ciekawe, co te jelenie będą dawać. To znaczy, w sensie, że one też będą, tak jak szopy, nie szopy. Szopy to będą szopy potem. Te lisy też coś generują, jakieś nasiona. Może jelenie też coś będą generować. Masz chwilkę dla świnek, co za tekst. Hej, Haroldzie, jeleniom już nic nie grozi i są szczęśliwe. A dzięki Ellen, można na tobie polegać. Tyle razy się sprawdziłaś, że mam dla ciebie mały prezent. Teraz będziesz mogła skonstruować prawdziwy bąblator. Powodzenia. Tylko postaraj się już nie niszczyć wszystkiego tą maszyną. To znaczy? Nie rozumiesz? Cóż, może to i lepiej. No ruszaj, córuś? Zrób porządek z tymi wyziewami. To chyba tyle, jeżeli chodzi o to. Nic więcej nie ma? Chyba nie. Jeszcze pokażę wam, co jest tutaj. Mamy taki most jakby kolejowy. Całkiem spoko. Ciekawe, czy dam dalej, ciekawe, czy tę grę mogą dalej rozwijać jeszcze, jakby dodawać kolejne rzeczy. To oczywiście to było masa sprzątania, ale są też kaczki, są jelenie. Jeszcze jakiś jeleń gdzieś jest, czy tylko jeden tutaj był? Chyba tylko jeden. Ale niczego szczególnego tutaj nie widzę, poza tym, że tu było sprzątane. Kaczka, a tylko kaczka. Może coś jeszcze tu będzie kiedyś, nie wiem. Któż to wie. Jestem ciekawy, czy są w ogóle jakieś plany dalszego rozwoju tej gry.
Na razie dostała jednego patcha takiego większego po premierze, już jest 1.1. A ciekawe, czy będzie coś więcej. Dobra, więc sytuacja wygląda następująco. Mamy to wszystko tutaj ogarnięte w tym miejscu. Można by było teoretycznie wrócić teraz do niego. Tutaj. Albo wiecie co? Domkniemy temat owca. Zrobię teraz cięcie, wrócę do domu, wezmę owies i tam do tych świnek jeszcze wrócę, żeby domknąć ten temat. Ej, no jestem już. Jeszcze tutaj chciałem wam pokazać. No, jeleni jest całkiem sporo. Jelonków. Czy będą coś dawać? Nie wiem, nie mam pojęcia. Chyba nie. No ale cóż, są. Niech się to bawią. Dobra, świnki są już tutaj. Mamy owies. W ogóle zauważyłem ciekawą rzecz jeszcze. To jest neutralizator kwasu. A to jest dziwne. Wiecie czemu? Bo na serwerze IVISMC też będzie coś takiego jak neutralizator kwasu, ale jeszcze nie wiem jakiego kwasu. Ale będzie coś w tym stylu, ponieważ kwas będzie elementem rozpuszczalnika pewnego. Ale to będzie jakby element nowej alchemii jakby na serwerze, jakby taki dodatek do alchemii, bo już mam pomysł, jak to dalej rozwijać. I no ciekawe, że to jest też tutaj. Tak śmieję, tak, bo wcześniej też było coś takiego innego, ale i czy też jakieś nawiązania? Ciekawa sprawa. Dobra, mam owies. Brachu, nie chciałem cię do tego się do tego zniżać. Błagam cię o owies. Nie mam owca, brachu. Całe życie próbowałem się tobą opiekować, brachu, ale mam w sobie nieukojony ból. Ból braku owca. To tak strasznie boli, brachu. O nie, co ja zrobiłem? Brachu, podzielę się z tobą owcem, ale najpierw powiem ci, skąd go wziąłem. W skrócie, po prostu poprosiłem rolnika. To aż takie proste? Słuchaj, brachu, rolnik właśnie zbiera owies. Daj wieprzakom owies. Świnia nie posiada się z radości, widzisz, że coś wystaje jej z pyska. Weź prezent od świni, co to jest? Obrazy. Aha. <laughs> Okej. No dobra, ciekawe. Fajny mini questik. Taki malutki. Dobra, to teraz tak. Kontynuujemy. Typamy się tutaj. I lecimy dalej robić. I lecimy do... Jak on się nazywał? Robert? Marcin? Robert? Chyba Robert.
Lecimy do Roberta. Tu jest wszystko wysprzątane chyba, nie? Lecimy tędy. Tak będzie chyba najszybciej. I mam nadzieję, że uda się zamknąć w ten sposób już teraz całkowicie ten fragment mapy, by w następnym odcinku zająć się już całkowicie nowym regionem. Chociaż kto tam wie. Może będzie jeszcze jakaś jedna niespodzianka. A, miodu nie wziąłem. O nie. To muszę jakiś miód wziąć przy okazji ze sobą. No hej Marcin. Ale jesteś niesamowita. Teraz możemy zrobić porządek z tą skażoną dziurą. On o jakimś łańcuchu chyba mówił, a tu jest rozpuszczalnik, więc o co tu chodzi w ogóle? Zejść na dół i umieścić bomblator. Powinien szybko załatwić te wyziewy. Umieścić bomblator. O. Czekaj, co? Zadanie się wykonało? Ale tego jeszcze nie położyłem. Ej, ja tam idę. Ja chcę zobaczyć, co tam się ten dzieje. Niemożliwe. A tam wcześniej byłem jakby z tym, ale... To się nie powinno chyba teraz wyświetlić. Mam takie wrażenie. Więc może znaleźliśmy błąd. Nie wiadomo, jakim cudem nasza bohaterka jest w stanie tutaj w ogóle funkcjonować. Tym bardziej jak schodzi tak na dół. Ale cóż. Kaczki. Nie, naprawdę. Nie. To jest takie małe. Myślałem, że to będzie coś dużego. A to jest takie tyci tyci. Co to jest? To jest taki tyci tyci tyci. A ja myślałem, że to będzie takie duże, takie o. Takie duże. Dobra, okej. Nie wnikajmy w to, to i tak jest szczegół. Ale takie tyci tyci. W ogóle zobaczcie, z tej perspektywy to wygląda dziwnie. Jak jakaś, nie wiem, jakaś istota. Nogi, coś ala nogi, ręce, głowa, jakaś jaszczurka czy coś. Hehe. I to teraz.
Udało się. Skonstruowaliśmy wielki bąblator i pozbyliśmy się wyziewów. Wiecie co? Nawet nie sprawdziłem, czy zniknęło. Zniknęły chyba te zielone, nie? Nie widziałem tego. Ale nie zwróciłem nawet uwagi. To niesamowite, Ellen. Może ludzie wreszcie zobaczą, że jestem coś wart i mogę się przydać. To znaczy? Cóż, nie wszyscy mają takie podejście do moich eksperymentów i innowacji jak twój dziadek. Wielu ludzi złościło się na mnie, niektórzy nawet wyzywali mnie od złodziei. Nie wiedzieli, że próbuję stworzyć coś, co pomogłoby im wszystkim oraz samej ziemi. Część z nich już poznałaś, prawda? Kompletnie zrezygnowali z prób ratowania ziemi, posprzątania jej. Palcem nie kiwną. Potrafią się tylko rozczulać nad wspomnieniami. Żyją przeszłością, wspomnieniami dawnej świetności. Jedynym, który zachęcał mnie, bym się nie poddał, był twój dziadek. No i nie poddałem się. Pękłby z dumy, gdyby nas teraz zobaczył. Idź na mroźne szczyty, Ellen. Znajdź Maxa. Nie mogę się doczekać, jak znowu go zobaczę. Czyli pewnie Max jest w tej elektrowni jądrowej, jak się nie... Bo tu są mroźne szczyty w ogóle. Czyli pewnie gdzieś tutaj jest dziadek, zgaduję. Czyli można uznać, że rozdział ten tutaj, tych wzgórz jest zakończony. O, samotne wzgórze, rozdział jest całkowicie zakończony. O, to były przygody zwierzaków w ogóle. Ciekawe. Znajdź kurczaka Korneliusza na samotnych wzgórzach. Gdzie on jest? No właśnie. Chyba... A, może gdzieś tutaj był. Nie. Ej, no teraz mam serio... Gdzie on jest? Ej, serio. Ja nie pamiętam. Ja go spotkałem, znaczy nie gadałem z nim, ale gdzie on jest? Jeszcze zobaczymy, jak to teraz wygląda. No, zniknęły te wyziewy. Nie ma tego. Tam raczej nie. Jeszcze z Korneliuszem wypadałoby pogadać, zanim skończymy ten rozdział. Wiecie co? Ja go poszukam i się spotkamy wtedy. Dobrze, udało mi się go znaleźć. Nie byłem pewny, gdzie on jest. Jest trochę ciemno, ale mam nadzieję, że to coś jeszcze widzicie. Jestem w kamieniołomie, a Korneliusz jest tutaj.
Miło cię znów widzieć. Te wyziewy psują krajobraz, no sorry, już ich nie ma. No ale weź to na pamiątkę. Chcesz posłuchać historii tego miejsca, czy musisz już iść? Niestety wyziewy same się nie zlikwidują, jasne, czemu nie. No cóż, to bezmyślnie prowadzone prace górnicze odpowiadają za to, jak wygląda okolica. Jeśli się nie zmobilizujesz, czekajcie, co? Ale jeśli się zmobilizujesz, możemy ją uratować. Wybacz, ale muszę uciekać. Mam zadanie do wykonania. Takie krótkie wstawki. Dobra. To teraz jeszcze z tym kotem trzeba będzie coś wykombinować, bo ten kotek tu jest i... Ale nie mam karmy dla kota ani niczego. Mam nadzieję, że jeszcze tu wrócimy, żeby z kotkiem, żeby coś tu temu kotkowi pomóc, nie? Ale trzeba mu jeszcze domek zrobić. Więc mam nadzieję, że to wszystko jeszcze przed nami. Dobra. Więc ten rejon można uznać za teoretycznie zamknięty, zakończony. Więc podsumowując, mamy wysprzątany mniej więcej taki rejon mapy. Taki, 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 tu fragment, tu też trochę i tyle. Czyli mniej więcej mamy tyle. Czyli mamy, no już praktycznie połowa gry chyba jest. Mniej więcej połowa gry. Przy czym sprzątanie tego już chyba zajmie nam trochę mniej czasu. Bo i też jesteśmy bardziej wyskilowani, mamy więcej wszystkiego. A czasami jeszcze tutaj trzeba było coś ogarniać. Więc myślę, że teraz to już troszkę będzie szło do przodu, nie? W kolejnym odcinku lecimy w końcu tutaj na te mroźne szczyty i tak dalej. Więc będzie kolejna lokacja, troszkę inna. I coś może dalej pójdzie do przodu z fabułą. Fajnego. Coś się podzieje może. Kto wie. Dalej mam nadzieję, że mam pewne oczekiwania, że dalej coś się fajnego podzieje jakby w tej grze, że coś fabularnie się bardziej rozwinie. Ta elektrownia tutaj jądrowa, jeżeli to jest w ogóle jądrowa, chyba tak. No, mam wrażenie, że jest jakiś potencjał tutaj, żeby coś fajnego dalej się podziało. No zobaczymy. No to co? Co ja tu mam w ogóle? Co, tapeta? A, od Korneliusza ją dostałem. Skąd? Tapeta w kury. Okej. To dobrze. To dziękuję za oglądanie. Łapeczka, subik, jeżeli chcecie śledzić. W opisie macie też informacje na temat serwera Minecraft IVIS-MC. Zapraszam serdecznie. No i tyle na razie. Do usłyszenia.